Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Kom, jestem radca prawny. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Prawo na co dzień. Współautorka audycji i tu obecnym w studio Państwa i moim gościem jest adwokat Katarzyna Wróbel-Koczułap.
Dzień dobry Państwu.
Tematem audycji z zakresu prawa rodzinnego, o którym już dużo Państwu mówiliśmy, jest tym razem przysposobienie, czyli inaczej adopcja.
Adopcja.
Adopcja. Cóż to takiego jest ta adopcja, tak?
Podejrzewam, że większość z Państwa słyszała, wie, o co chodzi, ale jakie przepisy prawne, jakie są wymogi formalne, które regulują tą instytucję, no to podejrzewam, że większość z Państwa o tym nie wie albo wie na ten temat tyle, że rodzice, kandydaci na rodziców adopcyjnych muszą spełnić taki szereg wymagań, których kandydaci na rodziców biologicznych...
Czuję. W życiu by nie spełnili.
Tak.
Po prostu. No, począwszy od kursów kwalifikacyjnych, certyfikacji, Bóg wie co, tak? A dużo bardzo formalności, a można zostać zwykle mamą i tatą bez żadnych kursów.
Dużo jest tych formalności.
Od tak.
Że w ogóle cóż to jest przysposobienie? No, przysposobienie to jest taka instytucja, w której sąd opiekuńczy decyduje o tym, że osoba małoletnia dla jej dobra może być przysposobiona przez osobę czy osoby dorosłe. Jeżeli mówimy o liczbie mnogiej, czyli osoby dorosłe, tak, to w naszym obecnym porządku prawnym przysposobić wspólnie mogą na ten moment tylko małżonkowie.
Małżeństwo.
Albo jedna osoba dorosła, tak. Na przykład jeżeli osoba, która przysposobiła dziecko, wstąpi następnie w związek małżeński, to współmałżonek tej osoby może również to dziecko przysposobić.
No, z tym, że o ile ja znam się na praktyce, to sytuacja taka, gdy sąd się zgadza na to, aby jedna osoba młoda na dodatek, skoro jest w stanie wolnym, przysposobiła dziecko, zdarza się rzadko.
Też często jest taka sytuacja, że małżonek, współmałżonek, tak, przysposabia dziecko biologiczne swojego drugiego małżonka, tak, z poprzedniego związku.
I to jest znacznie częściej. I to jest znacznie częściej, prawda?
Tak, cóż tutaj taki sąd robi? Generalnie jeżeli dziecko skończyło 13 rok życia, to sąd opiekuńczy powinien zapytać tego już trzynastolatka, co on sądzi na ten temat, czy chce być adoptowany przez tą konkretną rodzinę, czy tą konkretną osobę. Sąd może oczywiście również zapytać o zgodę dziecko, które 13 lat życia nie ukończyło, jeżeli jej stan emocjonalny, psychofizyczny pozwala na Na przeprowadzenie, na wysłuchanie takiego dziecka.
To psychiczne. Tak.
Sąd może wyjątkowo odstąpić od tego wysłuchania. Tutaj macie Państwo sytuacje, w których sąd może to zrobić, czyli na przykład jeżeli dziecko nie jest zdolne do wyrażenia zgody, albo jeżeli z oceny stosunków między tym dzieckiem, które ma być adoptowane, a kandydatem czy kandydatami na rodziców adopcyjnych, istnieje taka więź, że dziecko tych ludzi uważa już za swoich rodziców i nie jest to konieczne.
No, poza tym w tym momencie mógł być to dla dziecka mały szok. Jeżeli dziecko uważa tych dorosłych ludzi za swoich rodziców, a to się dowie, oho, nie jestem ich dzieckiem.
Tak.
No to lepiej takich numerów nie czynić, prawda?
Tak. A wiadomo, że no dziecko, które ma być przysposobione, z kogoś się zrodziło, ma swoich rodziców biologicznych, którzy teoretycznie powinni wyrazić zgodę na przysposobienie ich dziecka z różnych tam względów życiowych. Zgoda rodziców biologicznych na przysposobienie nie jest potrzebna, kiedy tacy rodzice zostali pozbawieni władzy rodzicielskiej, kiedy są nieznani, albo kiedy porozumienie z tymi rodzicami napotyka trudne do przezwyciężenia przeszkody.
Całkowicie.
Na przykład takie trudne do przezwyciężenia przeszkody to mogą być na przykład sytuacje związane z chorobami psychicznymi, albo niestety mogą to być sytuacje, kiedy ci rodzice w zasadzie na przykład nie trzeźwieją, bo i z takimi sytuacjami niestety mamy do czynienia.
No, zdarzały się chwile, gdy są mniej pijani.
Rodzice też mogą wyrazić tak zwaną zgodę blankietową na przysposobienie, czyli mogą wskazać, że dobrze, oddajemy dziecko nasze biologiczne do adopcji i nie wskazujemy osoby,
No, najczęściej
którą chcielibyśmy, aby wyznaczyć na rodzica.
się to dzieje przy dzieciach bardzo małych.
Tak, bo mamy taką sytuację, kiedy rodzice mogą wyrazić zgodę na tak zwaną adopcję ze wskazaniem, czyli rodzice biologiczni z różnych względów wskazują, że wyrażamy zgodę na przysposobienie naszego dziecka przez tą konkretną osobę czy te konkretne osoby.
Ale w tym momencie to są osoby bliskie.
Ale tak, właśnie tutaj jest ograniczenie ustawowe do osób bliskich, które ratio legis tego przepisu było takie, aby uniknąć sytuacji związanych z handlem dziećmi, tak,
Z handlem. Niestety handlem dziećmi.
i uzyskiwaniem korzyści finansowych przez rodziców za zrzekanie się ich praw władzy rodzicielskiej, wskazywaniem rodziców adopcyjnych, więc tutaj ustawodawca, chcąc uniknąć czy ograniczyć ewentualne istnienie takiego procederu, właśnie ograniczył ten przepis do wyrażania zgody, ale tylko do katalogu osób bliskich.
No i teraz, co to znaczy, jeżeli złożą rodzice tą zgodę blankietową? To znaczy, że tak naprawdę wobec prawa przestają być rodzicami, ustaje wszelka więź pomiędzy tymi rodzicami biologicznymi a dzieckiem. Szlaban, prawda? Koniec. I jest tak, jakby to dziecko nigdy nie miało żadnych związków prawnych z tymi rodzicami. Czy takie oświadczenie można zmienić, czy odwołać?
Można.
Można, ale dopóty, dopóki nie zostało wszczęte postępowanie o przysposobienie tego dziecka, którego rodzice tak naprawdę, brzydko mówiąc, się wyrzekli z jakichkolwiek powodów.
Przed wszczęciem postępowania. Tutaj, jeżeli chodzi na przykład o sytuację prawną dzieci, które zostają pozostawione w tak zwanych na przykład oknach życia, z reguły sąd czeka 6 tygodni na to, czy ewentualnie
Mama się pojawi. Mama czy rodzice.
tak, mama czy rodzice, bo nie tak dawno mieliśmy do czynienia z sytuacją, kiedy jedno z rodziców zostawiło dziecko w oknie życia, a po kilku dniach pojawił się drugi rodzic, który nie miał o takiej sytuacji pojęcia.
No i gorąco protestował.
Tak. Jeżeli chodzi o rodzaje przysposobień, tak, mamy przysposobienie pełne i przysposobienie niepełne. W ramach przysposobienia pełnego jeszcze funkcjonuje tak zwane przysposobienie całkowite, czyli takie, którego nie możemy odwołać.
Czyli sytuacja taka jest jakby dziecko w całkowitym, jakby dziecko było nieprzysposobione, tylko było biologicznie.
Tak. Tak. Tutaj macie Państwo różnicę między przysposobieniem pełnym a przysposobieniem niepełnym. Przy przysposobieniu pełnym powstaje między adoptującym a adoptowanym taki stosunek jak między rodzicami a dziećmi. Podobnie jest przy niepełnym, tylko tam jeszcze ustaje dotychczasowa władza rodzicielska. Przy pełnym skutki przysposobienia rozciągają się na krewnych adoptującego, co ma na przykład istotne znaczenie w kwestiach dziedziczenia. Przy niepełnym nie rozciągają się na krewnych adoptującego, tylko powstaje ten stosunek tylko taki między adoptującym a adoptowanym. Przy pełnym ustają prawa i obowiązki wynikające z pokrewieństwa tego dziecka z jego rodzicami biologicznymi i z jego krewnymi, również tutaj w tej sferze alimentacyjnej.
Alimentacji.
Przy niepełnym te stosunki nie ustają. No i tutaj przy przysposobieniu,
Czyli może się okazać, że dziecko jak będzie dorosłe, będzie musiało płacić alimenty.
to znaczy teoretycznie istnieje taka możliwość, ale tutaj ze względu na charakter myślę, że większość sądów nie przychyliłaby się do takiego roszczenia.
Teoretycznie. Ale teoretycznie tak. I na odwrót.
Prawo, znaczy legitymację procesową do wstąpienia z takim roszczeniem rodzice biologiczni by mieli, ale czy sąd by takie roszczenie uznał?
Wątpliwe.
Wątpliwa kwestia.
Z artykułu 5 Kodeksu Cywilnego, czyli zasad współżycia społecznego.
Na przykład. Na przykład. No i tutaj jeszcze skutki przysposobienia pełnego rozciągają się też na potomków tego adoptowanego dziecka. Przy niepełnym podobnie.
No to jest identyczna sytuacja.
Z uwagi na, tak powiem, bezpieczeństwo psychiczne tego przysposobionego dziecka, no i jego dzieci, żeby nie miały wątpliwości, w jakiej sytuacji tak naprawdę są.
Tak. Tak, tak. Tak, tutaj pojawiła się za nami plansza. Kto płaci alimenty w razie przysposobienia niepełnego? Bo przy przysposobieniu pełnym powiedzieliśmy, że powstaje taki stosunek jak między rodzicami a dziećmi biologicznymi, więc tam mamy sytuację wprost w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym wyjaśnioną.
Biologicznymi.
Przy niepełnym najpierw alimenty na przysposobione dziecko powinny płacić osoby, które dziecko przysposobiły, czyli rodzice adopcyjni. Dopiero kiedy uzyskanie od nich alimentów jest niemożliwe albo jest znacząco utrudnione, no to płacą je rodzice biologiczni, a później ich rodzeństwo. Później osoba, która została przysposobiona, tak jak właśnie tutaj pan mecenas wspominał, no może mieć obowiązek alimentacyjny wobec swoich krewnych biologicznych, gdy nie ma innych osób zobowiązanych do alimentacji, ale tak.
Na samym końcu. Na samym końcu, no ale zdarza się to w praktyce niezwykle rzadko.
A podobna sytuacja jest w razie stosunków związanych ze spadkobraniem.
Ale nie jest wykluczone.
Przy przysposobieniu pełnym te stosunki nie różnią się niczym, tak jak w rodzinie.
Jak w rodzinie.
Przy niepełnym macie tutaj Państwo na planszach wyjaśnioną tą sytuację, jak to wygląda, czyli najpierw przysposobiony dziedziczy po przysposabiającym na równi z jego dziećmi, a potomkowie przysposobionego, czyli tego dziecka adopcyjnego, dziedziczą po rodzicach adopcyjnych na tych samych zasadach co dalsi zstępni.
Adopcji, tak.
Przysposobiony, czyli dziecko adoptowane i jego potomkowie nie dziedziczą pokrewnych rodziców adoptowanych.
Czyli i braciach, siostrach, dziadkach.
Tak. I tak samo krewni nie dziedziczą, krewni tej rodziny, która adoptowała, nie dziedziczą po tym adoptowanym dziecku.
To gdyby przedwcześnie zmarło.
Na przykład. No i rodzice, tutaj tak jak były te kwestie wskazane dalej na planszy. Tutaj jeszcze jeżeli chodzi o kwestię adopcji tak zwanych zagranicznych, które często zdarzają się,
Zwłaszcza w stosunku do dzieci chorych,
no nie ma się co oszukiwać, że mniej
które nie mogą uzyskać pełnej opieki w naszym kraju.
chętnych jest wśród do adopcji dzieci.
To Polaków do adoptowania dzieci chorych.
Tak. Przy adopcji zagranicznej mamy, adopcja zagraniczna polega na tym, że dziecko, które ma być adoptowane, zmienia swoje miejsce zamieszkania poza granicę Rzeczpospolitej Polskiej.
Trwale chorych. Z państwa.
Tak. No i wówczas bardzo często zdarzają się takie sytuacje, kiedy sąd, zanim orzeknie takie przysposobienie, najpierw na przykład ustala kontakty z tymi rodzicami obcokrajowcami, tak?
Zagranicznymi, tak.
Można od tego odstąpić, jeżeli ci rodzice obcokrajowcy już adoptowali rodzeństwo tego dziecka, o którego adopcję teraz się starają.
Wtedy sąd od tego może odstąpić.
No bo już wiadomo, jakimi rodzicami są, pamiętając o tym, że to wygląda w ten sposób, że stowarzyszenia, które zajmują się adoptowaniem dzieci, powiedzmy francuskie, współpracują z polskimi organizacjami zajmującymi się adopcjami zagranicznymi i nawzajem sobie przesyłają informacje o tym, jak dziecko adoptowane jest, zachowuje się powiedzmy we Francji, jaką ma tam opiekę, jak tam jest leczone. I takie sprawozdania otrzymują polskie organizacje adopcyjne, a w rezultacie mogą trafić w przypadku kolejnego rodzeństwa, trafić do polskiego sądu. I w związku z tym polski sąd dostaje pełną, no i rzetelną, bo obiektywną informację o tym, jak dziecko, które już zostało adoptowane, jest zaopiekowane za granicą. A pamiętać trzeba o tym, co już mówiliśmy, że najczęściej te dzieci adoptowane za granicą są dziećmi chorymi, trwale chorymi.
To znaczy, to też nie jest, to też nie, znaczy nie powiedziałabym, że najczęściej.
Najczęściej, nie zawsze, ale najczęściej.
Wydaje mi się, tak patrząc na statystyki, które przeglądałam przed naszym spotkaniem, to nie do końca tak jest, że większość tych dzieci adoptowanych za granicę jest chorych. Wiadomo, że jest więcej adopcji zagranicznych dzieci z różnymi schorzeniami niż tych adopcji wśród rodziców polskich, tak, ale nie ma aż tak dużej dysproporcji, jeżeli chodzi tutaj o te adopcje dzieci zdrowych.
Zdrowo, prawda? Natomiast trzeba pamiętać o tym, że te adopcje także dzieci chorych są często dla ich dobra, ponieważ jeżeli rodzice adopcyjni są w stanie im zapewnić prawidłowe leczenie, to może się okazać, że przy dużych nakładach na leczenie takie dziecko w Polsce nie będzie wyleczone albo nie będzie mogło normalnie funkcjonować w społeczności, a tam po dużych nakładach finansowych będzie w pełni zdrowym członkiem społeczności.
Są w stanie zapewnić im.
Więc dla takiego dziecka w tym momencie może się czasami okazać, że taka adopcja zagraniczna jest ratunkiem.
Tak. To jeszcze kwestię nazwiska tego dziecka, które ma być adoptowane. Są różne możliwości. Można nadać nazwisko rodziców adopcyjnych. Często tak się zdarza, ale szczególnie jeżeli dziecko już ukończyło 13 rok życia i na przykład nie jest dzieckiem, które od urodzenia przebywa w domu dziecka, ale na przykład rodzice zginęli w wypadku, nie mają bliższych krewnych i na takiej podstawie dzieci trafiły do adopcji. Zdarzają się takie sytuacje, że sąd może, szczególnie po wysłuchaniu dziecka, które jest zdolne do wyrażenia swojej opinii, zostawić podwójne nazwisko. Czyli to nazwisko, które dziecko nosiło przed adopcją, połączyć z nazwiskiem rodziców adopcyjnych. No i jeszcze jedna kwestia, o której powinniśmy Państwu powiedzieć, to taka, czy przysposobienie można rozwiązać. No, istnieją takie sytuacje z Nasze przepisy mówią o tym, że z ważnych powodów sąd opiekuńczy może rozwiązać stosunek przysposobienia. Tutaj tak z takim powództwem może wystąpić też prokurator, ale sąd opiekuńczy, głównym czynnikiem, który będzie badał sąd opiekuńczy, jest to, czy na skutek rozwiązania tego stosunku przysposobienia nie ucierpi dobro dziecka. Jeżeli sąd opiekuńczy dojdzie do przekonania, że na skutek ewentualnego rozwiązania tego przysposobienia ucierpiałoby dobro dziecka, sąd o rozwiązaniu przysposobienia nie orzeknie.
No, ale mamy sytuacje takie, że te rodziny przysposabiające traktują dzieci jako przysposobione, jako dochód i się specjalnie nimi nie opiekują.
Niestety zdarzają się takie sytuacje. Sytuacje.
Zdarzały się takie sytuacje i w tym momencie interwencja prokuratora jest niezbędna.
I wtedy wręcz czy sądu rodzinnego z urzędu, tak.
Najpierw prokuratury, a potem sądu jest niezbędna, chyba że sąd
I to rozwiązanie przysposobienia będzie wtedy dla dobra tego dziecka.
tak, no i będzie potrzebne szybko. Na szczęście to jest margines marginesu, no ale i tak tacy ludzie się zdarzają.
Chcielibyśmy oczywiście, żeby takich sytuacji było jak najmniej, ale niestety nie mamy na to wpływu i
I mamy do czynienia z takimi historiami tragicznymi takoż.
oby jak najrzadziej.
Oby jak najrzadziej. Dziękujemy Państwu za dzisiejsze spotkanie. Jeżeli Państwo macie do nas pytania, to mieście Państwo na pasku adres mailowy. Prosimy o pytania na piśmie, czyli mailowe do nas. Postaramy się na nie tą samą metodą, drogą odpowiedzieć. Pięknie dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.